Cześć wszystkim, z tej strony Hubert. Dzisiaj kolejny odcinek z Minecrafta. Dzisiaj przygotowałem dla was parkour. Dobra, no to możemy tutaj, tutaj tabliczka. Weź miecz w rękę. A nie mamy miecza, a to, a to, to, to. O, jest miecz, dobra. A, miecz, no to możemy zaczynać. No tutaj idziemy sobie. Co tu my teraz będziemy mieć? A, dobra. To nie było trudne. A, teraz trzeba tam skoczyć. O kurde. Dobra, jakoś tam trafiliśmy. O kurde, ale przepaść. Dobra, przeskoczyliśmy. Idziemy dalej, co my tu mamy? Lawa. O kurde! Eee, dobra. Zrobię tak, że jak gdzieś wpadnę do jakiejś lawy, to zaczynam od nowa. Ok? Tak zrobię. No to zaczynam. O kurde. No to zaczynamy od nowa. Dobra. No nie chcę po prostu oszukiwać, no. Dobra. Idziemy dalej, tak. I skaczemy. No nie. No to nam nie wyszło, naprawdę. No nie wyszło nam. Ale dobra. Nie! I spadłem. <laughs> Nie, jaki żal. Nie, myślałem, że to będzie takie trudne. Znaczy, no to nie jest trudne, no nie, tylko muszę się wziąć i to zrobić. No. Dobra. I lecimy. I dobra. Przeskoczyliśmy, przepaść. Dobra, teraz lawa. O Jezus, i od nowa. Nienawidzę tej lawy. Raz, drugi raz już w tym miejscu wpadłem. Dobra, lecimy jeszcze raz. <clears throat> Dobra, teraz musimy to zrobić, naprawdę. Dobra, idziemy. I lecimy. O Jezus Maria, nie. Kurde, do jakiejś dziury wpadł.
No tutaj jeszcze nie wyszło, aha, dobra. Zapomniałem, że, że jestem aktywny. No sorry, że nie, nagra nie nagrywam tego na survival. Ale to za dużo by mnie wyszło pracy. A mi się po prostu nie chce tego robić. Dobra. Jest, teraz idealnie trafiliśmy. Idziemy, dobra, ale teraz żeby do tej lawy nie wpaść. Dobra, módlcie się teraz. Jest! Udało się. Udało się! No nie, Boże, ja się zabiję. Dobra, już nie będę cofał się. Dobra, idę dalej, bo nie będę się z tym tyle męczył. Dobra, co tu teraz jest? Jakieś przeskoki. Dobra, to tutaj. Zaraz tam mam skoczyć? No dobra. Tutaj drabinki mam. O kurde. Nie, ja nie chcę do lawy. Dobra, wyszłem i teraz co to? Znajdź zbroję. No okej, no to szukamy zbroi. Tutaj piesek jest jeden? Jest! Jed, jedna część zbroi. Tutaj puste. Dobra, to idziemy dalej. Hmm. O nie! Dobra, nie będę się cofał aż do końca. Zacznę odtąd. Dobra. Hmm. Hmm. Kurde, jeszcze raz. <clears throat> To jeszcze raz robimy. No, trudne to nawet. Naprawdę. Dobra, przeszłem. I teraz wyjdź na zewnątrz, znalazłem zbroi. Nie znalazłem sobie zbroi w korytarzu jakieś czy coś. Yy, albo. O, jest skrzynia. Jest, nóżki, yy, spodenki. Dobra, tutaj nic nie ma. <clears throat> Jest kolejny korytarz. Skrzynia, ale pusta. Idziemy dalej. Tutaj się nie da otworzyć, ta też pusta, a tu? O, bluzeczka, dobra. No i jeszcze jedna zbroja, ale tutaj nie ma nigdzie. No nie ma. Chyba trzeba się cofnąć. Kurde, ja nie mogę tutaj teraz skoczyć. Dobra, <laughs> przejdziemy sobie, tak? Yy, no, piszę znajdź zbroję, ale to ja tu nie widzę żadnej zbroi.
Yy, dobra. Kurde, no gdzie jest ta zbroja? Hmm. Kurde. Może tu gdzieś coś jest? No nie ma, tu jest chyba nie wiem dokładnie. No kurde, no. Dobra, jeszcze, no, może tam gdzieś jest, jeszcze raz zobaczymy. Dobra, tu nie ma nic. No tutaj też nic nie ma, tu chyba też nie ma, tutaj też są, tu już byłem, tak? No dobra. A kurde, no. Hmm. No kurde. Hmm. A może jak rozwalę tę skrzynię, może coś za tymi skrzyniami się kryje, co? To coś. Nie ma. <coughs> Sorry? Kurde, no. Może za tą tutaj gdzieś coś. No nie, węgiel tutaj tylko jest. Tutaj też nic nie ma, też nic nie ma. Też nic nie ma. Może jeszcze pójdę sprawdzić raz do tych piecyków, co? Dobra, to sobie tak przejdziemy. Rozwalimy może te piecyki, no nie ma nic. A co? Ło, skrzynia! Ja... Ale to... Ja ciebie, to było pomyślane, naprawdę. Jest, mam samą zbroję, dobra. Idziemy tam do tej tabliczki teraz. Dobra. Wyjdę z zewnątrz, znalazłeś zbroję. No to wyjdziemy sobie teraz. Aha, nie ma schodku. Kurde. Dobra. O kurde, spadłem. Dobra, jeszcze raz. Trzeba przejść. No, kurde! Coś nam to nie wyszło. No dobra, idziemy dalej. No kurde, spadłem znowu. Ja nie mogę. Dobra, ostatnia szansa. Musimy teraz przejść. Kurde, znowu spadłem. No trudne to naprawdę. Co jest grane?
Ej, znowu spadłem. Dobra, to sobie tak przejdziemy. Dobra. No i co my tu teraz mamy? Zabij stworki, ukończyłeś parkour, jesteś wolny. Ale nie ma żadnych stworków. No to nie będziemy zabijać, bo nie ma żadnych stworków. Dobra. No to to by był taki parkour. Jeżeli odcinek się podobał, daj łapkę w górę, fajny komentarz i zasubskrybuj ten kanał. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się i cześć!